Panie wójcie, udało się kiedyś dziesięć ton jabłek dla gminy Marciszów pozyskać. Teraz patrzę, jakaś żywność też jest dla osób potrzebujących.
No tak. Pierwsza tura to było dziesięć ton jabłek. W drugiej turze jest pięć ton jabłek i żywność na osoby, które są zarejestrowane i uzyskują pomoc z Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej. To jest dla niespełna czterystu ludzi. Jest tam około dziesięciu produktów na każdą zarejestrowaną osobę. Dało się to zrobić, ponieważ powstała nowa fundacja. Zwróciła się do mnie, czy potrzebujemy takiej pomocy. Oczywiście potrzebujemy, jak każda gmina w Polsce. I ci ludzie, którzy, jak powiedziałem wcześniej, yy, potrzebują takiej pomocy, otrzymali ją i otrzymują w dalszym ciągu, bo w tej chwili trwa wydawanie yy, tej żywności.
Czy to będzie w najbliższym czasie też taka możliwość pozyskania?
Tak, myślę, że to jest yy, nawiązanie współpracy w dłuższym okresie czasu.